Czy pandemia, pandemia stworzyła dobry klimat do zmiany w zakresie klimatu?
Yy, tak, to znaczy ja jak sobie analizuję to, co się zdarzyło w trakcie pandemii, to pomyślałam sobie o takim porównaniu, że pandemia to jest takie ciśnienie wody, które wpuszczamy w wąż i on jest dziurawy, więc ujawnia wszystkie dziurki, ten takie dysfunkcyjne aspekty w ogóle globalnego rynku, mówiąc bardzo, bardzo, bardzo ogólnie. I rzeczywiście mam wrażenie, że pandemia ujawniła pewne, no właśnie, obszary, rzeczy, systemy, które nie działają. Bo pamiętajmy, że pandemia zastała nas też w takim czasie, kiedy, jeśli jesteśmy już i mówimy o środowisku i o planecie, to zastała nas w momencie, kiedy my już, już kształtowały się norm, nowe normy społeczne, kiedy już branże reagowały na świadomych konsumentów, aktywistów, organizacje pozarządowe, kiedy właściwie już zdawaliśmy sobie sprawę z tych zmian klimatycznych. Cześć Kamilu. Ale co nam dała pandemia? Wydaje mi się, że w kontekście, jeśli spojrzymy sobie na firmy, to to, to był czas refleksji także dla firm. I myślę, że tutaj warto byłoby zwrócić uwagę, że sam fakt zerwania łańcuchów dostaw, zatrzymanie produkcji pokazało, że warto jednak zabezpieczyć się, organizując sobie lokalne łańcuchy dostaw, chociażby w części. Ale też pokazało, że być może warto jest znowu zabezpieczyć się włączaniem takich cyrkularnych modeli biznesowych. No bo na przykład sharing economy czy, czy właśnie wszystkie takie projekty związane z wypożyczaniem bardzo byłyby pomocne i funkcjonalne, jeśli w czasie pandemii po prostu, kiedy, kiedy rzeczywiście wiele firm stanęło, bo nie miało jakby swoich produktów w ofercie. Jednak tutaj chciałabym się przede wszystkim skupić nie na, nie na firmach, a na konsumentach, dlatego że ja uważam, jak pewnie wiesz, że wszystkie zmiany, które dzisiaj tak mocno widzimy, jakby one wynikają właściwie głównie z tej siły konsumentów i to konsumenci moim zdaniem dzisiaj tworzą trendy, a nie, a nie marki i nie media. I teraz co, co tutaj się stało?
I co, i konsumenci są gotowi? No właśnie. Tak, czy, czy konsument jest gotowy i odpowiada pozytywnie na te...
No właśnie, co tu się stało z tymi konsumentami? Pandemia to był taki właśnie też czas refleksji, uważam, dla, dla konsumentów, ponieważ oni chociaż słyszeli o tym, że nie potrzebują aż tylu produktów nowych tak często, To przyszedł taki moment, kiedy musi, musieli się z tym zmierzyć i okazało się, że są w stanie przeżyć, mówiąc w cudzysłowie, nie kupując bez przerwy nowych rzeczy. Co więcej, byli zmuszeni też poniekąd pożyczyć lub wymienić, jeśli czegoś nie mieli. I te cyrkularne jakby sposoby konsumowania różnych dóbr też się tutaj sprawdziły. Ale myślę, że jedną z ważnych rzeczy w kontekście jakby biznesu i takich sygnałów dla biznesu jest to, że konsumenci, to było bardzo mocno widoczne w, w mediach społecznościowych, kiedy zaczęliśmy się organizować w grupy wsparcia dla marek, dla polskich marek i dla lokalnych restauracji, ponieważ w tym, w tym czasie zagrożenia my się, my poczuliśmy, że musimy wesprzeć siebie, znaczy wesprzeć lokalne marki, żeby wesprzeć siebie, czyli polską gospodarkę.
Mhm.
Myślę, że to jest bardzo fajne, bo to bardzo mocno, bardzo mocno się nakręcało w mediach społecznościowych. Ale kolejna rzecz, która w sumie jest też takim sygnałem, wydaje mi się, dla, dla biznesu, to jest to, w jaki sposób konsumenci podchodzą do, do środowiska. I ewidentnie badania, które były realizowane w czasie pandemii, pokazują, że to środowisko jest nadal bardzo ważne. Z jednej strony na przykład badanie Ipsosu w pewnym momencie było robione, które pokazuje, że jedna trzecia Polaków bardziej jakby bardziej zależy jednej, jednej trzeciej Polaków na ekologii niż jeszcze przed pandemią.
Martuś, dziesięć sekund. dziesięć sekund jeszcze ci zostało.
Oh no. E, tak, więc, więc rzeczywiście to środowisko jest bardzo istotne.
No, no.
Wiemy, że Polacy już widzą potrzebę systemowych rozwiązań, że e, właściwie e, tutaj jeszcze zerknę sobie na badania, ale e, niemal pięćdziesiąt procent Polaków w wyniku pandemii bardziej boi się zmian klimatycznych, że Polacy czują, że to nie, jakby, że oczywiście odpowiedzialność za zmiany klimatyczne ponoszą firmy, ale także oni sami, więc w moim odczuciu znowu to będzie przyspieszony taki kurs przestawienia się na inny styl życia, który będzie wpływał na, na zmiany w biznesie.
Mhm.
Jestem o tym przekonana.
To ze strony... Dobrze, dziękuję bardzo, Marta. To ze strony konsumenta. Kamilu, witam cię bardzo serdecznie. A widzi tą szansę i odpowiada pozytywnie na tą zmianę. Czy ta pandemia to jest też szansa dla biznesu, żeby wprowadzić te nowe modele gospodarki, o których na początku mówił pan minister? Z tej perspektywy.
Hmm, trudne, trudne pytanie. Ja, ja odpowiem na nie może przewrotnie. Generalnie ty, ci, ci, ci liderzy biznesu, którzy uważają, że zmiany klimatu postępują, nie są wymysłem, nie są jakimś fake newsem, to robią to w ramach swoich korporacji i organizacji. Natomiast ci, którzy mają wątpliwości, a nie ukrywam, że takich osób jest bardzo dużo, wystarczy spojrzeć na grono wyborców Donalda Trumpa, jeśli chodzi o ostatnie wybory w Stanach Zjednoczonych, to w Polsce podobne osoby także mamy w dużej liczbie. No to te osoby, mamy nadzieję, przekona tabelka w Excelu, czyli to, że w tej chwili jest dużo pieniędzy na, na inwestycje zielone i będzie ich coraz więcej.
Mhm.
Też to, co pewnie warto w kontekście badań wspomnieć, bo Marta podała jedno z ciekawszych, natomiast ja bym dorzucił badanie, które wykonaliśmy wspólnie już drugi rok z rzędu z Kantar i z Lata dwudzieste, gdzie rok do roku sprawdziliśmy, mówię o badaniu Ziemianie atakują, serdecznie zachęcam do zapoznania się z nim, bo ono zostało zrobione na bardzo dużej próbie, cztery tysiące cztery osoby, badanie, które uważam jest solidne, badanie, które pokazuje też trendy, badanie, które wreszcie pokazało, że w roku dwa tysiące dziewiętnastym mieliśmy siedemdziesiąt dwa procent Polaków, którzy uważali, że zmiany klimatyczne są, postępują, są zjawiskiem negatywnym i trzeba się nim pilnie zająć, a na odpowiedź, kto się ma nimi zająć, wskazywali najczęściej polityków.
Mhm. Mhm. Mhm.
Natomiast w roku dwa tysiące dwudziestym, czyli w momencie, kiedy już pandemia była tym tematem dominującym, ta, ten procentowy udział nie spadł, z dwudziestu, to, to wzrosło z siedemdziesięciu dwóch procent do siedemdziesięciu ośmiu procent. I to jest ciekawe, bo, bo ja raczej się spodziewałem, jak, jak żeśmy to badanie publikowali w grudniu dwa tysiące dwudziestego, tą drugą edycję, że będzie mniejszy procentowy udział osób, które uważają zmiany klimatu za jakieś ryzyko.
Mhm.
Wszyscy raczej będą wskazywać problem ze zdrowiem, pandemię i podobne pochodne rzeczy, czy troska o pracę, et cetera.
Mhm. Mhm.
Natomiast nie, okazało się, że ta świadomość po prostu rośnie. I to jest bardzo wyraźny sygnał dla polityków, że, że powinni nie bagatelizować tego, ujmę to wprost, elektoratu. I, i, i z tego punktu widzenia ja bym się o polityków w tym sensie już nie martwił. Oni odebrali już swój sygnał, odebrali lekcję i wiedzą, że trzeba się tym tematem pilnie zająć. Natomiast cały czas się martwię, jak i w jakim trybie.
A biznes?
No właśnie, chcę wrócić do biznesu. W jakim trybie ten biznes powinien zacząć działać, po to, żebyśmy nie mieli takich przestrzeni wstydu, jak bardzo powolne odchodzenie od plastiku jednorazowego i opór biznesu, ale też opór sektora, który produkuje plastik w tej sekcji polimerów syntetycznych, a przypomnę, że są trzy inne grupy zamienników, które są kompostowalne i to jest wstyd, że ich się nie używa, dlatego że się jednak cały czas patrzy na tą tabelkę w Excelu. To jest jeden z przykładów, mogę ich mnożyć jak z rękawa wytrząsać.
Mhm.
To, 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 to dla mnie jest to, jest to potężny problem, zwłaszcza jeżeli patrzymy na znowuż badania, które prowadzi system O N Z dotyczące tego, co się dzieje z frakcją plastiku, który jest nie, no, niebiodegradowalny, nierozkładany. Przypomnę, to jest osiem i cztery miliarda ton, trzy procent z tej masy wytworzonej od tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego roku jest w użyciu, siedem procent zostało przetworzone najczęściej termiczne, termicznie poprzez spalenie, a reszta jest gdzieś, najczęściej na jakichś składowiskach bądź w oceanach.
Mhm.
I to jest ten dramat, który pokazuje, że globalnie sobie kompletnie nie radzimy z gospodarką obiegu zamkniętym w ramach frakcji plastików i też innych frakcji odpadów, też odpadów niebezpiecznych. I to jest ta odpowiedzialność biznesu za podejmowanie właściwych działań, co się też przecież bada. Też dokładnie firmy wiedzą, ile produkują ton plastiku w ramach poszczególnych frakcji, chociażby w kontekście opakowań.
Tak, to jest też to... Tak, ale to jest też... Ale to jest też, Kamilu, to, o czym mówiła Marta, na przykład model gospodarki obiegu zamkniętego i ta potrzeba nowych modeli, bo to jakby już dziś w takim modelu gospodarczym to magiczne słowo dekada wzrostu gospodarczego równoległego tego surowców naturalnych. Myślisz, że biznes znajdzie w sobie siłę i odwagę, bym powiedziała, żeby odważyć się na te nowe modele?
Tak, no niektóre firmy to robią. Mamy przecież długą listę tych liderów zmiany, którzy pokazali cele redukcyjne, pokazali, że w ramach branży można, tu chociażby można wspomnieć o celach redukcyjnych zaprezentowanych przez Unilever. Inny przykład to jest firma trzy M, która też robi w Polsce dwanaście tysięcy produktów i wszystkie one są tak projektowane, że były w pełni biodegradowalne. Tego typu przykładów mogę mnożyć, czy legendarna Patagonia, która przecież od dekad prowadzi działania w oparciu o bardzo wyśrubowane normy, które powinny inspirować resztę, zwłaszcza jeśli chodzi o sektor tekstylny i sektor związany z produkcją ubrań, odzieży.
Mhm. Mhm.
Tylko pytanie, dlaczego jest tych naśladowców tak mało? I dyskusje, które są wokół no właśnie tego, no ja wrócę do tego plastiku, bo to jest dla mnie taka przestrzeń naprawdę wstydu, że, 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 że tak powoli przebiegają te zmiany.
Mhm. No właśnie.
Przecież ja też rozmawiam i z grupą PepsiCo, i z grupą Coca-Cola i naprawdę bym sobie życzył, żeby koleżanki i kolegi, koledzy z tych korporacji wzięli się do takiej solidnej roboty i korzystali z celów redukcyjnych, które pokazują inne firmy, pokazując, że się da, firmy o podobnej skali, czyli tutaj naprawdę nie ma wymówek.
Mhm. Tak, dokładnie. Tutaj, tutaj naprzeciw wychodzi nasza też wspólna zresztą inicjatywa Polski Pakt Plastikowy, gdzie już mamy kolejnych, kolejne, kolejne grono firm z całego łańcucha wartości, gdzie od tego roku będziemy już propagować i proponować bardzo konkretne, nowe, innowacyjne rozwiązania w zakresie właśnie zamykania obiegu odpadów z tworzyw sztucznych. Słuchajcie, czas nas goni. Ja bardzo...
Czy mogę ostatnie zdanie dosłownie?
Sekundeczkę. Jedno, szybciutko. dziesięć sekund.
Jedno zdanie. To, co, na co chcę zwrócić uwagę, że kluczowa obok tej samoregulacji biznesowej jest, jest po prostu regulacyjna przestrzeń, czyli prawo, zarówno na poziomie globalnym, jak i na poziomie regionalnym i lokalnym.
Tak, oczywiście, oczywiście.
Globalne to są porozumienia paryskie.
Krajowym.
Natomiast krajowe, regionalne to są, to jest Green Deal.
Tak.
Natomiast ten lokalny jest kluczowy i tutaj trzeba bardzo dużo wysiłku z polskim rządem, żebyśmy te regulacje mieli na tyle sprawne, dobrze zbudowane, żeby zmotywować biznes, zwłaszcza którego się nie chce.
Mhm. Dobrze. Absolutnie.
To tyle.
Żeby, żeby, żeby nie przeszkadzały. Tak, dobrze. Słuchajcie, bardzo, czyli tak, według Marty mamy gotowego konsumenta.
Dzięki.
Jeszcze nie do końca odpowiada na tego nowego konsumenta, więc wiemy, wiemy, co mamy robić.
Mamy napierającego konsumenta, może tak.
Bardzo serdecznie Wam dziękuję i przechodzimy do napierającego konsumenta i trochę wahający się biznes. Dobrze, świetnie. Klaudia, jak Państwo widzicie w tle dalej, dalej tutaj te myśli naszych ekspertów. Bardzo serdecznie dziękuję.